Według GUS w pierwszym półroczu oddano o 3% więcej mieszkań, licząc rok do roku. Jaka jest sytuacja na rynku mieszkaniowym? Jak zmieniają się ceny? I kiedy poznamy stan rzeczywisty wywołany pandemią? I o tym właśnie będę rozmawiał z panem Dariuszem Węglickim, dyrektorem funduszu Catella Polska.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Miło mi.
No cóż, to, że oddano 3% więcej w pierwszym półroczu, to świadczy, że 18 miesięcy, circa 18 miesięcy temu rozpoczęto budować więcej mieszkań, tak? No bo to tyle trwa cykl budowlany. To, jaki wpływ miała pandemia na oddawanie mieszkań, będziemy wiedzieli za jakieś 18 miesięcy, ale już wiemy, że ilość mieszkań wprowadzonych do sprzedaży w drugim kwartale, w trzecim kwartale jest mniejsza. Nie pamiętam dokładnych danych, ale jest około 30-40% mniejsza od porównywalnych liczb w poprzednim roku, co oznacza, że no, pandemia spowodowała, że ten procesy jak gdyby uległy spowolnieniu.
Czy można oceniać, że deweloperzy bronią cenę przez obniżenie podaży?
Trudniej było dostać pozwolenie, trudniej było rozpocząć budowę, trudniej było zakontraktować wykonawcę, sprzedaż się zmniejszyła, więc oczywiście też nie zawsze niektóre projekty zostały opóźnione, tak? No bo jeżeli nie ma kupców. Natomiast to nie ma generalnej zasady, tak? To znaczy deweloperzy i wprowadzają projekty, ale też niektórzy są tacy, którzy opóźniają, a jeszcze niektórzy myślą o tym, żeby zbudować i sprzedawać całe budynki inwestorom instytucjonalnym.
Czy cena najmu może spaść aż o 30%, bo już takie prognozy nawet słyszałem, do końca tego roku?
Rzeczywiście wielu pośredników i wielu specjalistów nieruchomości mówi, że ceny spadły o 30%. Ja bym powiedział w ten sposób. Na rynku pojawiło się bardzo dużo mieszkań, które swego czasu były przeznaczone na wynajem krótkoterminowy, natomiast teraz są przeznaczone na wynajem długoterminowy i to istotnie wpłynęło na podaż. Z drugiej strony popyt być może trochę zmalał, ponieważ część ludzi dalej pracuje zdalnie, czyli część ludzi nie ma takiej potrzeby, żeby na przykład przyjeżdżać do Warszawy, Krakowa i wynajmować mieszkanie. Dodatkowym aspektem jest to, że też nie mamy tylu obcokrajowców, którzy przyjeżdżają tutaj do pracy, no bo to uległo zahamowaniu.
Czy zmieniają się w sposób istotny oczekiwania najemców? Na przykład chcą mieszkać poza centrum.
Ja myślę, że potrzebujemy czasu jeszcze, żeby te zapatrywania najemców na miejsce do mieszkania w sposób jasny się zdefiniowały. To znaczy przed pandemią, przed COVID-em wszyscy mówili, chcę być w centrum, chcę być w sercu życia miasta. Pandemia spowodowała spore zainteresowanie tym, żeby przenosić się do mieszkań na obrzeżu, do domów jednorodzinnych, nawet na działki. Natomiast od 1 września wszyscy zaczęli przywozić dzieci do szkoły, bo czasami nie muszą przyjeżdżać do pracy do centrum, ale dzieci muszą przywozić do tej samej szkoły, tak? Często jest to szkoła w centrum. Czyli nagle okazało się, że są korki, nagle okazało się, że to wcale nie do końca i nie zawsze jest lepiej mieszkać poza centrum. W niektórych przypadkach to centrum ma swoją wartość.
Natomiast na pewno podejście zmienia się w zakresie tego, jakich mieszkań najemcy oczekują. Oczywiście jedna rzecz, jakich oczekują, druga, na co ich stać. Ale o ile kiedyś mieszkanie 40 metrów, sypialnia, salon był ok, teraz wydaje się, że potrzebny jest balkon, no bo gdzieś trzeba spędzać ten czas, tak? I ten balkon jest, czy loggia jest dodatkową wartością. Wartością dodaną jest miejsce do pracy, no bo jednak jak rodzina 2+1 czy 2+2, dzieci czasami mają naukę zdalną, rodzice czasami pracują zdalnie, więc musi być gdzieś to dodatkowe pomieszczenie, z którego no, można tą pracę świadczyć. Więc to jest jak gdyby druga rzecz. Trzecia rzecz, liczy się słońce. No my jesteśmy spragnieni tego słońca, czyli ten balkon, to słońce, ten jasny podział na tą strefę dzienną, strefę nocną. To jeżeli ktoś ma możliwości finansowe, no to patrzy na tego typu aspekty. To mieszkanie musi być, jak mawia mój przyjaciel architekt Zbyszek Maćków, dużo lepiej zaprojektowane, bo żeśmy zapomnieli o tym, jak projektować dobre mieszkania.
To też miałem przyjemność rozmawiać ze panem Zbigniewem Maćkowem i on mówił, że mieszkania w Polsce mogą być o co najmniej 30% tańsze, jeżeli centra miasta będą bardziej zagęszczone, jeżeli będziemy inaczej budować z innych materiałów, no i wtedy się uwolnimy od tego problemu zdolności kredytowej.
Czy 30% trudno mi jest powiedzieć, natomiast na pewno można próbować optymalizować koszty. Tak? No, ceny budowy zostały wywindowane. Wiadomo, że na koniec dnia deweloper patrzy na marżę, ale żeby tą marżę uzyskać, trzeba wydać jakieś pieniądze na działkę, trzeba wydać jakieś pieniądze na koszty budowy. Zakładam, że te koszty budowy zatrzymały się, być może trochę spadną. Działki jest no, ogromne, ogromne zapotrzebowanie na działki. Nie ma po prostu gruntu, więc ja aż takim optymistą co do spadku cen mieszkań nie jestem. Poza tym to trochę popyt kształtuje ceny, a ten popyt będzie, bo w Polsce brakuje mieszkań. To jest jak gdyby ten główny czynnik.
Rozmawialiśmy, panie dyrektorze, o zachowaniach najemców na rynku nieruchomości, ale chciałem przez moment się zająć tą specyficzną częścią, jaką są apartamenty luksusowe. Czy tutaj mieliśmy do czynienia ze zmianą oczekiwań?
Na pewno część najemców pomyślała, że dobrym miejscem do mieszkania w czasie pandemii jest willa pod Warszawą, stąd powodzenie wszelkiego rodzaju budynków, domów w okolicach Konstancina, Powsina, Szkoły Amerykańskiej. Natomiast my nie odczuwamy tego, że najemcy byli bardziej wybredni, dłużej podejmowali decyzje. Natomiast dalej jest zainteresowanie apartamentami luksusowymi, apartamentami w centrum, bo to centrum gwarantuje bliski dostęp do biura, bo kiedyś trzeba będzie wrócić do biura, pewien standard, pewne dodatkowe usługi, które są. Cały świat restauracji, teatrów i tak dalej, które kiedyś wrócą.
Ale zmienił pan okres najmu. To
W polskim prawie najem długoterminowy to jest najem od 2 miesięcy. Myśmy rzeczywiście do tej pory wynajmowali od 6 miesięcy w górę. Doszliśmy do wniosku, dlaczego nie? No można zrobić inną formułę 2 do 6 miesięcy, bo jest całe mnóstwo ludzi. Ja swego czasu odmawiałem różnym, nawet znajomym, którzy chcieli zamieszkać przez 2 do 4 miesięcy, bo remontowali mieszkanie, bo mieli inne powody, bo mieli projekt w Warszawie. Więc dlaczego nie otworzyć się na taką nową opcję, która dalej jest najmem długoterminowym, a gwarantuje jak gdyby nowe możliwości dla nas jako wynajmującego.
Catella Polska to jest fundusz, który także zainwestował w akademiki i to w Krakowie. Prawdopodobnie 100 tysięcy studentów będzie się uczyć online i mówię tu tylko o studentach krakowskich. No, musiało to wpłynąć na rynek akademików.
Pewno wpłynęło, ale po pierwsze mamy mały akademik, bo tylko 139 pokojów. Po drugie, to jest prosty produkt skierowany głównie do polskich studentów i to moim zdaniem ucierpieli głównie ci, którzy byli nastawieni na studentów zagranicznych, na studentów Erasmusa. Nasz akademik cieszy się bardzo dużym powodzeniem. Na koniec września nasze zapełnienie według stanu na dzisiaj, czyli biorąc pod uwagę wynajęte pokoje i opłacone rezerwacje, to jest ponad 80%, więc osiągniemy 95% najprawdopodobniej.
Czy nie zamienia pan akademików w mieszkania na wynajem? Okazuje się, że nie w takim razie.
Oczywiście generalnie temat ujmując, trend jest taki, że większość inwestorów bardziej myśli o mieszkaniach na wynajem, ale no my mamy takie podejście, że zawsze trzeba dobrze zdefiniować produkt. Ten nasz krakowski produkt jest dobrze zdefiniowany. Małe pokoje, nie za dużo dodatkowych funkcji, każdy się gdzieś tam zamknie, możliwość pracy, niewielka kawiarenka, pralnia na miejscu, to wystarczy i uczelnia w zasięgu spaceru albo na hulajnodze, albo na rowerze. Więc koncentrujemy się na mieszkaniach, aczkolwiek nie wykluczamy inwestycji w domy studenckie.
O tym, jak zmienia się rynek nieruchomości w Polsce pod wpływem koronawirusa, rozmawiałem z panem Dariuszem Węglickim, dyrektorem zarządzającym funduszu Catella Polska.
Dziękuję.